Po tym kończymy. Dzięki za dzisiaj, sto lat dla Dawida, kurwa. I widzimy, widzimy się, widzimy się we wtorek i potem w piątek w następnym tygodniu.
sto lat!
Ej. Widzę wszystko w górze, gdzieś tu, że to nie Sky Tower.
Zasłaniają muzykę.
Niebadane lokacje.
Odkrywamy.
Mapę! Symulację!
Ej! Kolego to Toledo, kolego to wielkie dragi! Jak widzi mnie ktoś na trzeźwo, to czuje się nagi! Brakuje odwagi, wystaram się to naprawić, ale nie ma tu coś za nic, za wszystko trzeba zapłacić. Kolego to wielka cena, jak chcesz siekać z muzy sos. I kolegi tu już nie ma, obrał trochę inny tor. Coś sporo się zmienia, nawet pierdolony dom, ale wiesz, co się nie zmienia, zawsze
Dida on the top.
Ej! Podłzy, woksy, B M W i popsy, blanty,
dropsy, ziomale koksy, w lacie, w nocy, wśród mokrej szosy, nie wiem się gdzie.
Manewry endorfin nigdy dosyć, posty,
Na marihuanie, na codziennie reski.
Wszyscy think jak na remoncie,
Jestem dosyć, więcej dalej albo będzie boxing.
Jaka
to korsy? Trasa, pit stop, bomba, rura! Nie chcę wiedzieć, co na to prokuratura! Na jeden problem więc za bardzo się wczuwam
I potem rana boli jak
po kuli kurwa dziura! Się wykrwawiam benzyną z domieszką z góra. Taka sprawa, olej trawa,
Nie lubię to matura, kurwiam się
neutral, na mój spokój ducha. Kiedy znów się wsuwam
nie się główka.
Skurwysyny! To nie wymówka, kurwa!
To nie wymówka!
Kolego to kurwa sober, kolego to jebany.
Kolego to